Siema, z tej strony Klockomania T V, witam Was w kolejnym odcinku. Będzie to odcinek informacyjny. Chciałbym Was się zapytać, co chcecie zobaczyć na moim kanale. Nie wiem, czy jakieś recenzje, czy animacje same chcecie. A jeśli animacje, to napiszcie, jaką serię animacji mam kontynuować. Czy na przykład Lego Ekipa, czy mam wznowić na przykład Lego Szkołę, albo nie wiem, jeszcze kiedyś była Lego Rycerze, albo był Statek Marzeń. Jeśli chcecie, żebym żadnej serii nie kontynuował, to napiszcie, to jakąś nową wymyślę, albo wydajcie jakąś serię. I przy okazji zachęcam Was do pisania jakichś pytań w komentarzach, to może jakieś Q and A zrobimy. No więc to chyba na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie i cześć!